Dzień dobry Państwu. Kilka dni temu, dokładnie dwudziestego siódmego lutego, zakończyła się aukcja prowadzona w domu aukcyjnym Christie's o nazwie Post-War to Present. Tuptuś jest z nami, jak słyszycie, zawsze jest z nami. Słuchajcie, wiele rzeczy tutaj się nie sprzedawało związanych z biżuterią, więc nie będę Wam pokazywał całej aukcji, bo to nie ma, no to nie jest obiektem naszych zainteresowań. Jeżeli ktoś ma pytania, w co warto inwestować, to właśnie malarstwo jest jedną z takich rzeczy, jedną z niewielu. Popatrzcie, co się dzieje. Obraz zupełnie taki współczesny, nawet nie wiem, kiedy to jest, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć urodzony. Autor został urodzony, był urodzony, osiemdziesiąt osiem tysięcy. Tutaj jest, no tu się coś nie sprzedało. Zobaczmy, co tu się sprzedało. osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset. Kolejny współczesny autor i tak dalej, i tak dalej. Można sobie dwieście tysięcy za parasole. Wspaniałe dzieło sztuki. I na pewno można było na tym nieźle zarobić. Na, na pewno zarobiono na tym nieźle. Zwróćcie uwagę na dwie, na trzy inne obiekty, które, z których dwa się nie sprzedały. Aleksander Calder, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć, tiara wykonana z brązu. Słuchajcie, wyceniona na między sto tysięcy a sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Słuchajcie, masakra. W ogóle, gdyby to był obiekt pochodzący z wczesnej epoki brązu, no to wszyscy by piali zachwytu. To by było jasne. Natomiast zrobił to człowiek, który żył, no właściwie poza tymi pierwszymi dwoma latami swojego życia, żył w dwudziestym wieku i miał możliwość robienia rzeczy pięknych, no to zrobił takiego potwora, którego nikt nie chciał kupić za sto tysięcy dolarów. Ciekawe dlaczego. Kolejna tiara, no też wyjątkowe arcydzieło, ten sam autor, czterdzieści tysięcy dolarów, też nikt tego nie chciał za czterdzieści tysięcy. No cóż, no cóż, również dzieło wiekopomne, jak widać. Klienci nie kupują, ale popatrzcie tutaj. Aleksander Calder, wisior wykonany z miedzi, tym razem miedź sprzedaje się lepiej jak mosiądz, jak widać. Lepsza miedź niż mosiądz. Ten obiekt sprzedał się za trzydzieści jeden tysięcy pięćset dolarów.
Słuchajcie, masakra. Po prostu masakra. Ja myślę, że taki uczeń na złotnika byłby to w stanie wykonać w ciągu kilkudziesięciu minut razem z przeciągnięciem drutu, a potem to jakoś pozaplatać. Nie wiem, co przyświecało kupującemu, że zapłacił za to tak dużo pieniędzy. Słuchajcie, trzydzieści... Patrząc na, na biżuterię, która jest, diamenty za te pieniądze się nie sprzedają, złoto za te pieniądze się nie sprzedaje, srebro to już w ogóle, srebro chodzi po złomie. A tutaj, no zobaczmy jeszcze, co to przedstawia w ogóle, ma to jakiś swój... O, o. Tutaj chcą nas namówić na subskrypcję. To jest tak, drut miedziany, naszyjnik, wykonany około tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, no to to dzieło już jest generalnie powyżej, powyżej trzydziestu lat, powyżej pięćdziesięciu lat nawet, więc to już jest praktycznie obiekt archeologiczny i rzeczywiście wygląda jak obiekt archeologiczny. I rzeczywiście, gdybyśmy go przypisali jakiejś kulturze bardzo pierwotnej, to zapewne byłoby to niezmiernie, niezmiernie cenne znalezisko. A w tej sytuacji to jest po prostu jakiś potworek, który został zapleciony z drutu przez, nie wiem, pijanego artystę. No tutaj, jak widać, zostało sprzedane do pani Mary James Brown z Massachusetts. Nie sprzedane, podarowane artyście. Aha, czyli zrobił to dla niej, żeby sobie nosiła. No skoro dał jej to za darmo, no to rozumiem. Następnie ktoś to kupił w osiemdziesiątym siódmym roku, później znowu jakaś wspaniała kolekcja prywatna w Massachusetts zakupiła to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. No i sprzedaż w Christie's w dwa tysiące dziewiątym roku. No i, no i cóż, no co tu dużo komentować. Okazuje się, że lepiej kupić taki wisiorek, nie wiadomo co, niż złotą biżuterię wysoką, bo taki beznadziejny twór można potem usiłować sprzedać jako coś z wyjątkową proweniencją i wykonane przez znanego artystę i będącego dziełem sztuki. No a złotą sztabkę na przykład albo monetę bulionową, no to, to, to po prostu jest tylko złoto. No co tam, co tam takie złoto? Tutaj jest przynajmniej kawałek miedzi. Napiszcie mi, o co, co o tym myślicie. Może ktoś ma jakieś przemyślenia specjalne, bo, bo ja szczerze mówiąc tego nie rozumiem. Za te pieniądze można było kupić w tym samym domu aukcyjnym, na sprzedaży poaukcyjnej albo na sprzedaży prywatnej zupełnie fajny kawałek biżuterii. Pokazuję wam, no trzydzieści tysięcy dolarów to już jest, to już jest całkiem, no całkiem fajną rzecz można kupić. Czy to pierścionek, czy, parę kolczyków czy, czy wisior, albo jakiś nawet mniejszy naszyjnik. No ale nie, ktoś wolał, wolał kupić takiego dziwoląga. Napiszcie, co o tym myślicie, jestem bardzo ciekaw. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.